O, dobra, free time, bla bla.
A nie próbowałeś?
Eee,
Nie, no ty żeś nie próbował? Dobra, wchodzimy do hotelu. Chyba się da.
e, widzę, że oba, oba chyba dadzą ten sam efekt.
Dobra, Nagito jest związany, ale nie chcę go zobaczyć, nie jestem do tego przygotowany. Wypierdalam stąd.
<laughs> Tak myślałem, że się tak skończy.
Zgadzam się z przedmówcą. Dobra, szuka... Dobra. Szu szu szukamy. Chyba są na drugiej wyspie. O, jest Mikan na drugiej wyspie.
No, to dawaj, klikaj lewy.
Szukaj off-topów.
W topów. W ogóle to szkoda mi bardzo Teruteru, że tak skończył, że nie, nie uda, że nie miał tyle. Znaczy generalnie mi się wydaje, że w jedynce mimo wszystko chyba lepiej zostało to zrobione, bo pierwsza ofiara to była Sayaka. I jak tam wiesz, no to zostało to zrobione tak, że bardzo dużo czasu antenowego się jej poświęcało i, i można było się z nią zaprzyjaźnić. A tutaj z Teruteru tak za bardzo chyba nie miał jakiegoś większego czasu albo właśnie...
No też fakt.
To znaczy Byakuya chyba mógł mieć więcej tego czasu faktycznie poświęconego.
No.
Nie mogę się doczekać, aż będziemy robić V trójkę, ale jeszcze trochę chyba na to se poczekamy.
Kolejny rok. No dobra, szukamy Mikan.
Co, ona jest gdzieś tutaj?
Tak.
Luzem.
Mhm. Luźna z niej laska.
Ciekawe, gdzie ona, gdzie, gdzie ona się szwenda.
Mikan! Gdzie się szlajasz, ty pindo w kitlu?
Na pewno jest...
To nie ta pinda w kitlu? O.
Ona jest też w kitlu? Mm. Czuję się, że muszę zjeść coś słodkiego, słodkiego z pewnego powodu, bo mam kurwa okres.
Albo zażera stres. Dobra, pobujajmy się z Mikan.
O, chciałbyś się do mnie przyłączyć. E, możemy obserwować razem nasze kalorie.
Ale, powi ale, ale powinniśmy uważać na kalorie.
A, no.
Dlatego chcę zeżreć coś słodkiego, no tak. Tak, i dlatego, i dlatego spędziliśmy czasu...
Nie no, jak zjesz, jak cukierka... Jak cukierka zjesz, to to chyba nie jest jakiś potężny zastrzyk kalorii.
Ale ona wcina deserki jakieś, jakieś desery.
No.
Tej tam żarłociar, żarłożarni. No i trochę żeśmy się zategowaliśmy.
No ale patrz, ale, ale chuda jest.
Ciekawe, jakie są inne jej aktywności.
E, czekaj, e, masz może ba bandaże?
Już chyba nie.
Albo a Queen's Straight Jacket?
Nie.
mister Sta Sta Strap Stapler?
Raczej nie.
No to zostaje tylko ten Ogami Kodeks.
To dla...
D -d Dla mnie?
A.
Thank you very much.
Minął, minął jakiś czas, zanim ktoś dał mi coś takiego za friko, ale jestem szczęśliwa.
Ile czasu minęło? To chyba było w poprzednim chapterze. Dobrze, że jest szczęśliwa, ale zaraz jej to przejdzie.
Dziękuję, Hajime.
Oj. Niedobrze, niedobrze, jest tu za cicho. Kurwa, za cicho. Jak tak dalej będzie, to zaraz dostanę...
Mm, czy zrobiłam coś nie tak? Znowu?
Nie, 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 nic nie zro... Nie, nic nie... Okej, okej. Luzuj, zluzuj. Nic. Już ci to mówiłem, możemy, możemy norma-, możesz normalnie do mnie gadać.
Rozumiem, cieszę się. Mm, jeżeli chciałbyś porozmawiać, naprawdę nie wiem, co, co wszyscy lubią. A, jeżeli ktoś chciał ze mną chce pogadać, nie za bardzo wiem, co on lubi. Cóż, mm, jest dużo, może być dużo rzeczy, których nie jestem dobra, które nie jestem dobra, ale e, zrobię wszystko, że e, e, wszystko, co... Co? Co, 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 co? Dobra, weź, weź już teraz.
Ale zrobię, ale jeśli, ale jeśli, ale ja mogę zrobić dla ciebie wszystko, więc tylko daj znać.
A, dobra. Wszystko?
Wszystko.
<laughs> Oczywiście, zrobię wszystko. Chcesz może zastrzyk na covida?
E, chyba nie powinieneś tego, nie powinieneś tego mówić. Tak po tak z dupy, wiesz?
Bo nam kanał zdejmą. Czemu? Znaczy, zanim tutaj przybyliśmy, każdy, każdy inny nie miał nic przeciwko temu. Dla zabawy próbowałem zjeść równe, jeść różne robaki i e, używałem ich ciał, kiedy nie było nic innego do napisania.
Nie wiem.
Również se, e, byłam odpowiedzialna za... Czekaj, czekaj.
Za długi? I, gra, i, grali, i grali mną wrzutki.
Bo odpowiedzialna za, za... A, czyli, czyli by za długi i byłam e, celem dla ce, celem na tarczy w rzutkach, więc jestem całkiem użyteczna, prawda?
To nie brzmi, to nawet nie brzmi jak żart. Ale jak możesz się śmiać, kiedy zmuszają cię do takich rzeczy? Serio ci się to podobało?
Mm, oczywiście nie chcę robić tych wszystkich rzeczy. Ale jeżeli to sprawia, że wszyscy mnie e, lubią i uśmiechają się, to jest nawet jeszcze lepiej. Ona ma problem. I to duży. Drakonie, możliwe rozwiązania problemów?
Ściągaj ciuchy.
<laughs> Jesteś taki bezpośredni.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ale... Zacząłem się bardzo, bardzo się, bardzo się martwić. Czemu ona się tak zachowuje?
Mm, Hajime, mówię do ciebie. Nie słuchasz mnie. Mm, czy mogłaby, czy mógł, też, czy chciałbyś spróbować też?
Też chcesz spróbować?
Czekaj. Yy, gryzmolenie jest bardzo zabawne, więc proszę, narysuj mnie jak jedną ze swoich francuskich... Co, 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 co? <laughs> Mm, również jestem też dobra w udawaniu świni. Mm, zrobię to, zrobię to właśnie teraz. E, tylko proszę, nie patrz tak na mnie już.
Ja, do, dobra, sorry, sorry, dobra, już nie patrzę. Może mi ktoś wyrwać oczy? Bo się chyba nie chce. Dobra, ale może kiedyś jeszcze pogadamy.
Drako, Drakon jest ewidentnie zażenowany tą rozmową.
Może... A, musisz, musisz zluzować kitel, okej?
Przepraszam, tak na, naprawdę przepraszam. E, upewnię się tylko te... E, upewnię się tylko dobrze.
Że wszystko będzie okej następnym razem.
No. Więc proszę, mów do mnie! Błagam cię!
Okej, <laughs> obiecuję. Kobieto. Puchu marny.
Zrobię na tobie tu promysł.
To, to zobaczymy się później, okej?
Tak, będę czekać wiecznie.
Syndrom sztokholmski u niej jest bardzo mocno rozwinięty.
Wyjebał poza skalę.
I to do tego stopnia, że nawet nie chodzi, że to, że idzie, że idzie to w jakąś konkretną osobę, w jakąś ofiarę czy coś, tylko ona ma tak do wszystkich. Czułem się troszeczkę, jakbym spierdolił stamtąd po prostu, ale no. Dobra, muszę nauczyć. Dobra, muszę spróbować po prostu pogadać z nią jakoś normalnie, ale następnym razem może. Na razie musi zluzować majty.
Kitel.
Dobra, wróciłem do pokoju, ale czułem, że, że Mika... Mikan mnie obserwuje. I to wiecznie. <laughs> Drain, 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 drain. Może kogoś zajebią?
Ahem!
Szkolna Wycieczkowa Hołdpikowa Akademiczna Rada Wykonawcza ma dla was małą informację.
No już.
Now,
Znaczy normalną informację. Jest dziesiąta wieczór. Bo może ktoś nie umie, zna, nie zna się na zegarku, więc muszę mówić komuś takie rzeczy. Z jakimi debilami ja pracuję? No cholera jasna, a po pierwszej części miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi... Nieważne. W każdym razie wróćcie do swoich pokoi, wyluzujcie, uspokójcie się i, i niech ten dźwięk oceanu was ulula do snu.
now then, sweet dreams, everyone.
Dobranoc.
Good night.
Trzy kropki. No i jest, jest noc, także no... Więc chyba pójdę spać.
Bo...
Nawet nie mogę przestać myśleć o tej grze. Znaczy nie to, że wierzę, co mówi mi Nagito, ale po prostu to jest dobry pomysł, żeby ją tak po prostu zostawić. Twilight Syndrome Murder Case. Ale chyba spróbuję, znaczy tylko troszeczkę, tak, tak troszeczkę, po prostu sobie spróbuję.
No i idzie zagrać, jest czwarta, piąta rano, dalej tam gra. Właśnie, wiesz co jest, wiesz co jest najgo- największym zagrożeniem?
Czekaj, zagadać, czekaj, co się stanie, jak do niej zagadam?
Nic, no, no możesz zagadać.
Huh?
E, gdzie idziesz o tej porze? Monokuma już, właśnie było ogłoszenie Monokumy. Znaczy no, e, a, a ty co tu robisz?
Hey, hey.
Właśnie wracam do swojej chatki, ale no, a co z tobą? Co masz na myśli, no, no wiesz? Eee, po prostu poczułem się głodny, więc pomyślałem, że, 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 szybko, że szybko coś w tramie, w szamie w, z restauracji albo w supermarkecie.
Hmm.
Aha. To ja już pójdę, na, na razie.
Hajime.
Chodzimy. O kurwa, to był dobry wybór. E?
Yep.
Dobranoc, do zobaczenia jutro. Chyba, chyba mnie przejrzała.
Dobra, idziemy zagrać.
Powolnym krokiem.
Właśnie, wiesz jakie jest największe zagrożenie w graniu takim przez całą noc?
Że tak nagle widzisz, czujesz, czujesz try, trykanie, trykanie w ten, no idź, idź. E, że czujesz nagle trykanie w, w ramię, odwracasz się i co widzisz? Ojca, który wstał o szóstej rano i idzie do roboty.
Co?
Był taki... Naj, naj, największe zagrożenie grania właśnie przez całą noc, że nagle czujesz takie trykanie w ramię, odwracasz się, a tam wkurwiony ojciec wstał o szóstej rano do roboty. Wstaje do roboty, no.
O, jeszcze Mahiru. Kogo jeszcze spotkamy na naszej drodze?
W lewo. W lewo. W lewo!
Nie ma lewo!
No wiem, że Janusz Kor...
Rybaku.
I wiem, że Janusz Korwin-Mikke nigdy nie grał, nie szedłby w lewo, ale no... A może jednak nie?
O.
Nie, jednak dobrze.
Między drugim a trzecim, zapamiętajcie. Dobra, chyba nikogo nie ma. Okej, jestem. Jeśli ta gra serio będzie... Jeśli ta gra serio nie będzie niebezpieczna, po prostu, po prostu przestań grać, co nie? No to tylko tak, że po prostu... No, tylko tak, tylko tak trochę. Dobra, dobra, spróbuję w nią zagrać, po prostu... Dobra, stanąłem naprzeciwko tej, tej, tej gry, co nie? Screen się automatycznie odpalił. Spojrzałem na screen i tyknąłem sobie joysticka. I co, będziemy w coś grać teraz?
Apparently. Uwaga. Ta gra jest...
Uwaga, ta gra jest... Uwaga, ta gra jest dziełem bra- braku fikcji, także wszystko...
Nie, nie jest to parada...
Wszy... Ta gra, ta gra nie jest... U, uwaga, ta gra jest absolutnie, absolutnie prawdziwa. Wszy, wszystkie, wszy, wszy, wszystkie... Yy, yy, wszelkie imiona i Podobie...
Podobie...
naz- wszystkie, wszelkie podobieństwo imion i nazwisk są absolutnie nieprzypadkowe. Dobra, ta gra ma taki trochę stary vibe, mam wrażenie. A może ta osoba, która kontroluje Monokumę, jest naprawdę całkiem stara. No dobra, odpalam. Jak wcisnę Enter, to się uruchomi, co nie? Tak, dobra. Dobra, zaczynamy grę w Twilight Syndrome Murder Case. Wciśnij Enter swoimi rękami. Serio będziemy grać?
Dzień drugi. <clears throat> No, klikaj.
E.
A, jestem naprawdę spóźniona. Muszę się pospieszyć na spotkanie. Wszyscy czekają, muszę się pospieszyć.
Wszyscy czy... Dobra, wiesz.
Jeśli się spóźnię, każdy mnie znienawidzi. To ty bierz literki, ty bierz literki nieparzyste, okej?
Dobra.
Hmm, czekają na mnie w klasie pierwszej A. jeden A.
O.
O, tu jest. No właśnie.
Kurde, no wreszcie jesteś, spóźniłaś się, co ty robiłaś?
Mm, przepraszam, jeżeli się na mnie wściekacie, przepraszam. Nie bądźcie na mnie złe. A, to jest D, więc nieparzysta.
A.
Więc, więc parzysta, więc jedziesz.
Znaczy, a jest nieparzyste. Dobra, ja biorę parzyste. Ej, nie jesteśmy źli. Tylko po prostu się i siadaj, siadaj do cholery.
Mm, dobrze. Powinnam porozmawiać teraz z dziewczyną B. Mm, gdzie... Jesteśmy tutaj, ponieważ macie coś ważnego do powiedzenia, prawda?
To serio gramy w grę, ja pierdzielę.
Mm, o co chodzi? E, oczywiście E jest nieparzyste.
Chodzi o to... A, dobra.
E, to oczywiście chodzi o wczorajszy incydent.
Się czuję jak fetel, cholera. E, widziałaś już to na, w gazecie, co nie? Mhm.
Mm, jaki, jakiej gazecie?
Z jakiej gazecie? Kurde, ale z ciebie Pokémon. G- dziewczyno A. Przecież to było w, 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 w tej.
W dzisiejszej wieczornej gazecie.
No.
E, masz tutaj, trzymaj. Po prostu to przeczytaj.
No czy...
Dobra, ósmego sierpnia, ósmego, czekaj, lipca, około szóstej rano, no ale przecież to czyta, a, woźny z X X Academy przybył do roboty i odkrył cia ciało e, uczennicy w sali muzycznej na drugim piętrze.
Dobra, ja czytam. U, ós, ósmy lipiec, około szóstej... Dobra, ja to biorę. A nie, dobra, okej.
E, uczennica została uderzona silnie w głowę tępym obiektem i umarła. I wtedy umarła. Wygląda na to, że zabójca wyła- rozbił okno, żeby uciec. Bazując na, bazując na szczegółach zbrodni, e, autorytety mówią, eksperci, ekspert powiedział, że dochodzenie jest w toku i wierzą, że ktoś mógłby włamać się do szkoły i popełnić taką zbrodnię.
Zniszczył zaporę systemu Windows. Mm. Byłem trochę zdziwiona, nie spodziewałem, że się, że, <coughs> że to trafi do gazet.
Mówią, że kto, ktoś się włamał się do szkoły, ktoś wkradł się do szkoły, to myślę, że można nawet powiedzieć, że to jakiś zboczeniec to zrobił. Jest tylko jedno na to wytłumaczenie. Czekaj, czekaj.
Znaczy to jedyne wytłumaczenie, jakie mają.
A, to jedyne wyjaśnienie, jakie mają. Znaczy jej strój kąpielowy został ukradziony też. Szkolny, szkolny strój kąpielowy został ukradziony też. No.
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 A, to, to, to jest chore. Pokręcony, pokręcony łotr. Włam, e, wkradać się do szkoły, ukra- żeby ukraść kostium, zabić jakąś... E, czekaj.
W takim wypadku pomyślałbym, że Hina jest w niebezpieczeństwie.
E, taką bliską dziewczynę i uciec przez okno. Za, blisko, no. Aaaa, jesteśmy w niebezpieczeństwie też. Ale na to, czy na, wszystko, czy na pewno jest wszystko w porządku? E, jesteśmy tu, jesteśmy tutaj pierwsi, którzy odkryli ciało i zachowaliśmy to w tajemnicy.
Jako pierwszy odkryliśmy, odkryliśmy ciało i zachowałyśmy to w sekrecie. Nie. Nie ma znaczenia, kto znalazł ciało. Nie wiem, o co tu chodzi, nie przejmuj się. To nie tak, że mamy coś do ukrycia.
No właśnie, to wszystko, co zrobiliśmy, to znaleźliśmy ciało i po prostu nikomu temu nie zgłosiliśmy. No kurwa, no zaje, zajebisty instynkt samozachowawczy.
No, to, to nie jest zbrodnia.
To nie jest zbrodnia.
No jest zbrodnia, bo możesz oberwać za pomoc w utrudnianiu śledztwa.
Drakonie, czy gdybyś ty znalazł, szedłbyś sobie ulicą i nagle znalazłbyś sobie martwe ciało, to też byś się nie zawiadomił po policji czy coś? Chociaż nie, to może być niebezpieczne, bo jeszcze ci przypną zbrodnię, to, to, to ma sens. Ale wciąż. Wiem, że jesteś nieco masochistyczna, ale nie ma sposobu, żebyś nas w to wciągnęła wszystko. Że mnie w to wciągniesz, o. Jestem, jestem uczennicą tej akademii. Nie ma opcji, żebym została wylana za coś takiego.
Hermiona, Hermiona mi się przypomina.
<laughs> No, umrzemy albo co gorsza, zostaniemy wydaleni ze szkoły. Ale ja trochę rozumiem Hermionę, bo weź pod uwagę, że Hermiona miała mugolskich rodziców, więc jakby ona to zaliczyłaby wypad ze szkoły, to musiałaby iść do szkoły normalnej. I to już nie byłoby to samo.
Brytyjskie... Do brytyjskiej szkoły!
O nie, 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 nie. Eee, na, prawda? To, e, to, to nie jest prawda, dziewczyno D.
E, tak, no zgadzam się, ale...
Co jest? E, Nie, wygl- nie wydaje się być przekonana.
E, w sumie chcę o czymś z wami porozmawiać, dziewczyny. Guys, chłopaki.
Zio, dziołchy.
Laski.
Hmm, dziewczyna D. Zastanawiam się, o co chodzi. O czym ona chce, może chce z nami pogadać. Hmm, a, to ty.
No.
Szczerze to w sumie zrobiłem parę zdjęć te, jej z, z, ze wczoraj.
I mówi, mówisz o jej ciele.
To ona jest tym zboczeńcem. Znaczy pomyślałem, że mogą nas przesłuchiwać policja, więc strzeliłem je tak na, na wypa- wszelki wypadek.
Yy, gdzie masz teraz te zdjęcia?
Mam je o, o, o tutaj.
What? Nie chcę na nie patrzeć!
Ja pierdzielę, ale ta gra jest...
Yy, zosta- zdecydowanie zostanę przeklęta. Przeklęta? Głupia, klątwy nie, nie istnieją. Eee, z pewnością musisz pozbyć się tych zdjęć. Dawaj mi je.
E, ej!
Niedobrze, jeżeli, jeżeli, ta, jeżeli je podrzesz, to klątwa...
Tak, tak po prostu je podrzeć, to... to, to, to...
Eee, mówi, już mówiłem, że klątwy po prostu nie istnieją. No, no już. Lepiej będzie podrzeć te zdjęcia na kawałki i pozbyć się ich za pomocą...
Tu spalarki.
A, spalarki. Ja, ja tu nie, nie wiem, co jest ze mną nie tak, ale ja tutaj przeczytałem inseminator. Dziewczyno D, Girl D, jeżeli nie masz, jeżeli masz jakieś cyfrowe kopie, masz je natychmiast skasować.
No, to, no dobra. Ej dziewczyna, co się stało? Czemu wygląda się taka zdesperowana?
Mm, nieważne. Po prostu zapomnijmy o tym całym incydencie. Zajść, o tym całym zajściu. E, nie mamy nic z tym wspólnego i nie będzie, e, nie, nie byliśmy pierwszymi, które odkryły ciało. Okej. Okay. Case closed. No serio, po prostu chodźmy już do domu. Dawaj, spóźni, spóźnimy się.
Jest już pusto. Cholera, ile ta gra będzie jeszcze trwać? Kurde, jest już serio późno.
A, to ja.
A, dobra.
Jest naprawdę późno. Najcie, najcięższa część tej... Naj, najcięższa część to było bycie w klubie z łuczniczym i z, jest zmiana ubrań. A, naj, najtrudniejsza część w tym całym jebanym e, klubie łucznictwa jest e, przebieranie się.
E, każdy najprawdopodobniej już, już sobie, już się wycofał.
Już sobie poszedł.
Więc myślę, że poszedł, więc myślę, że powinno udać się do mojego pokoju. E, myślę, że w tym czasie ten, kiedy zaczął ten incydent też. Eee, Boże, cze, e, czemu ja tak myślę o czymś takim głupim znowu? Eee, racja, muszę pospieszyć się i zapomnieć o tym całym e, zajściu.
Nie pozwolę ci prze... Przepraszam, zapomnieć!
E?
Nie pozwolę ci prze... Y, zapomnieć!
To kto tu jest? Gdzie ty kurwa jesteś?
Nie pozwolę ci zapomnieć, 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 nie pozwolę ci zapomnieć.
Przebacz mi, Kami-sama!
A, trzeba... A. A, przebaczyć, czekaj, forget, okej.
Przebacz mi!
Nigdy.
Zjem cię.
Nigdy ci nie przebaczę! Długo jeszcze?
Nie.
O, dziewczyna A. <laughs>
Co się stało? Coś się stanęło?
To chyba jakaś wersja beta czy coś, nie poważnie.
No już, już. No.
To, to niedobrze, jest bardzo, bardzo niedobrze. Uuu!
Jej głowa się e, otworzyła tym razem. To najprawdopodobniej klątwa! To jest klątwa! To wszystko wina klątwy! To z powodu tej klątwy! Dziewczyna E! Co się stało z dziewczyną E?
Y, może zerknij po prostu...
E...
Aha, nie. Może po prostu zerknij klasa jeden B. jeden F.
Tylko na pierwszym piętrze jest chyba ta klasa, z tego co pamiętam. A nie, tu jest, tu jest, tu jest.
Tutaj chyba. G- koniec gry.
Pięć razy dół.